Szanowne jury, szanowni państwo, no z oczywistym wzruszeniem przyjmuję tę nagrodę tak wyjątkową. No pierwszy raz w życiu czuję się tak uhonorowany. Cieszę się, że jakby wraz z tą nagrodą po prostu przypomniana została również to, co jest tutaj pewnie najważniejsze, myśl głównego bohatera tej książki. I to tak się złożyło w sto sześćdziesiątą rocznicę jego urodzin i w osiemdziesiątą piątą rocznicę jego śmierci. Bardzo serdecznie chciałbym podziękować panu profesorowi za bardzo tak wnikliwą i fascynującą również dla mnie refleksję o tej książce. Patrząc w stronę jury, no też nie mogę tutaj szczególnie nie podziękować i panu profesorowi Urbanowskiemu za jego książki, którymi przecierał szlaki, zwłaszcza jeżeli chodzi o literaturę wywodzącą się z kręgu narodowego, czy panu redaktorowi Rafałowi Ziemkiewiczowi za jego książki jak Myśli nowoczesnego endeka, czy Złowrogi cień marszałka, którymi też, można powiedzieć, tutaj sprawiał, że no to słowo, samo słowo endek już no niekoniecznie musiało brzmieć jak obelga, no podejmując tym samym to dzieło, które w latach osiemdziesiątych podejmował Piotr Wierzbicki. Gdy patrzę tutaj w stronę jury, no nie mogę też tutaj nie wspomnieć o Marku Nowakowskim, któremu miałem zaszczyt towarzyszyć w ostatnich latach jego życia i tutaj wraz z nim dziesięć lat temu jeszcze przybywać, przychodzić na właśnie rozdawanie tej nagrody. Miałem okazję też pisać o jego twórczości. Ta moja książka wtedy była nominowana również do nagrody imienia Józefa Mackiewicza, więc można powiedzieć, że trochę tutaj antyszambrowałem tak w kolejce do państwa, także tym bardziej jestem wdzięczny, że tym razem się udało. Proszę Państwa, tak myślę sobie, że no może ja nie jestem oczywistym autorem tej książki i tak zastanawiam się dzisiaj, zwłaszcza że listopad mamy, nad no, drogą, która mnie tutaj w to miejsce zawiodła i pewnie takim najwcześniejszym wspomnieniem no, jest to, jak z moim dziadkiem z okazji Wszystkich Świętych czy w Dzień Zaduszny razem przychodziliśmy na cmentarz Bródnowski w odwiedziny grobu rodzinnego, no, który tak się składa, znajduje się dosłownie dwie alejki od grobu Romana Dmowskiego. Więc tak od wczesnego dzieciństwa ja ten grób Romana Dmowskiego mijałem, tak, zmierzając w stronę tego naszego grobu rodzinnego, najpierw w towarzystwie dziadka, potem już odwiedzając dziadka, który tam spoczął. Więc no, to jest takie pewnie najwcześniejsze wspomnienie, które być może no, jest takim znakiem od Pana Boga, że no, z tą postacią jakoś miałem, miałem, miałem się zmierzyć kiedyś. Tak? E, oczywiście takim bezpośrednim tutaj impulsem do powstania tej książki, to też bym chciał tutaj powiedzieć, było zaproszenie mnie do rozmów o twórczości Romana Dmowskiego przez profesora Pawła Skibińskiego. Mieliśmy okazję przez prawie rok prowadzić takie dialogi, które były, którym patronował Instytut Dziedzictwa Myśli Narodowej. Były one nagrywane, jakoś tam transmitowane. W związku z tym no, w jakiejś mierze tutaj niewątpliwie profesor Skibiński też no, przyczynił się do tego, że, że no, właśnie jakoś z, całą, z całym tym dorobkiem Dmowskiego się chciałem, próbowałem zmierzyć. Ja starałem się w tej książce właśnie, tak jak pan profesor Bartyzel powiedział, spojrzeć na Dmowskiego no, z, właśnie jako taką postać um, niezwykle wszechstronną, to znaczy jako właśnie i pisarza politycznego, i socjologa, tak, którym też przecież mógł być, gdyby być może inaczej się jego życie potoczyło, w innych czasach żył, jako krytyka literackiego, dość wspomnieć o znakomitej jego recenzji Ziemi Obiecanej Reymonta, wreszcie jako właśnie pisarza już w tym znaczeniu bardziej, bardziej literackim. I myślę też, że taką jedną z największych trudności, jaka mi towarzyszyła podczas pracy z tą książką, i myślę, że to nie jest tylko moje doświadczenie, chyba jest to jakoś tam doświadczenie naszych czasów, to z jednej strony jakby taka konieczność właśnie no, zmierzenia się z tym wielokrotnym zafałszowaniem postaci Romana Dmowskiego, wielokrotnym i po dwudziestym szóstym roku przez propagandę czy oficjalną historiografię sanacyjną, i w okresie P R L-u, i w dominującym nurcie opozycji demokratycznej, o czym wspomniał pan profesor Bartyzel, czy wreszcie w, w naszych czasach, no, w których doczekaliśmy się już wręcz postawienia znaku równości między Dmowskim a Hitlerem. Tak? No, a z drugiej strony też, gdy pracowałem nad tą książką, to niejednokrotnie przychodziła mi do głowy taka refleksja, jak dalece trzeba oczyścić własny umysł, tak, z tych rozmaitych naleciałości narzucanych, czy to przez oświeceniowy materializm, czy tak zwaną szkołę frankfurcką już bliżej naszych czasów, postmodernizm, te wszystkie schematy, które mimowolnie czasami zaczynają się uruchamiać, gdy się z tym, z takim tekstem mierzymy. I jaki wysiłek intelektualny rzeczywiście trzeba wykonać, żeby ten swój umysł oczyścić, tak, uporządkować, tak żeby ten tekst no nie tylko zinterpretować, ale w ogóle przeczytać ze zrozumieniem. Tak? To nie jest łatwe zadanie. Ja przynajmniej taki problem, znaczy ja się z tym zmierzyłem, tak? I myślę, że to jest jakiś, jakiś, jakiś problem naszych, jakiś pewnie naszych czasów. Proszę Państwa, ja czasami tak staje wobec pytania o aktualność Dmowskiego. Tak? Znaczy chciałbym powiedzieć, że to jest oczywiście książka napisana przez historyka o postaci historycznej, o przeszłości. Aczkolwiek, aczkolwiek no chciałbym się z Państwem tutaj podzielić kilkoma takimi cytatami, które być może tutaj będą takim sygnałem, że Dmowski jest postacią, która wciąż no, nie, za, nie tylko zasługuje na czytanie, ale również na pewien dialog. Tak? I tu pozwolę sobie takie przytoczyć trzy cytaty, które mi jakoś towarzyszą i które mi się w takich sytuacjach przypominają. Pisał Dmowski. Nierzadko spotykamy się ze zdaniem, że nowoczesny Polak powinien być jak najmniej Polakiem. Jedni powiadają, że w dzisiejszym wieku praktycznym trzeba myśleć o sobie, nie o Polsce, u innych Polska zaś ustępuje miejsca ludzkości. Istnieją siły, które chciałyby naród nasz sprowadzić na poziom niepaństwowego, niepolitycznego szczepu, zespolić go moralnie z obcą państwowością lub które, uwiedzione płytkim doktrynerstwem, chcą przyszłość jego utopić w urojonym przez jałową wyobraźnię spłodzonym wszechludzkim zbrataniu. Trzeci cytat. Szablony europejskie do takiego stopnia zostały przeniesione na nasz grunt, że patriotów marzących o niepodległej Polsce nazywano szowinistami, odsądzając od czci i wiary. To są cytaty, które pochodzą z tekstów Dmowskiego z lat tysiąc dziewięćset trzy do tysiąc dziewięćset pięć, z myśli nowoczesnego Polaka i z podstaw polityki polskiej. I właściwie można powiedzieć, no, że po stu dwudziestu latach, tak, no, właśnie no, te, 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 te myśli no, brzmią trochę tak, jakby napisane były tu i teraz. I oczywiście tak, takim generalnym hasłem tej książki jest to, że warto czytać Dmowskiego. Tak? I oczywiście nie chodzi tutaj o traktowanie go, jak pan profesor Bartyzel powiedział, jako gotowego scenariusza, tak? Czy jakieś takie kopiowanie jeden do jednego, tak? Ale o to, żeby był pewnym punktem odniesienia w naszej refleksji, tak? O cywilizacji europejskiej, o cywilizacji łacińskiej, tak? O narodzie, o geopolityce, tak? O geopolityce. To był wybitny geopolityk, który niedoceniany w moim przekonaniu, choćby po to, żeby unikać złudzeń czy rozczarowań, tak, jakie nam pewnie towarzyszą w związku z takimi czy innymi wydarzeniami u naszego sąsiada południowo-wschodniego. Proszę Państwa, radość związana z tą nagrodą no łączy się też, muszę to powiedzieć na koniec, no, z pewnym smutkiem i żalem. Tutaj dwukrotnie padło określenie, padła nazwa Instytut Dziedzictwa Myśli Narodowej jako wydawcy tej książki. No, ten instytut został zniszczony, tak? A ta książka no, de facto została skazana na Niepamięć, tak, czy w ogóle wyparcie z obiegu czytelniczego ma nie być wznawiana, ma nie, ma nie funkcjonować, ma nie istnieć. Tak? Instytut Dziedzictwa Myśli Narodowej został no nie tylko zniszczony, no co pewnie mieściłoby się jakoś w logice tak zwanej demokracji liberalnej, ale został też zawłaszczony i w taki złodziejski sposób jeszcze przeinaczony, żeby jeszcze bardziej wyszydzić, tak? To, to, to wszystko, o czym my tutaj dzisiaj my, my, myślimy. Więc no, tym bardziej jakby przyjmując tę nagrodę, chciałbym też właśnie no, wyrazić ogromną wdzięczność, tak, Państwu za to, że no, no, ta książka no, nie będzie skazana na taką śmierć, na niepamięć. Bardzo dziękuję.